Tak krótkie wędki po złożeniu sugerują, że są to teleskopy. No i cała prawda. Są to wędki teleskopowe Mivardi C Traveller, sześcioskładowe, ale oczywiście są to karpiówki. Już sama nazwa wskazuje, że oczywiście to są wędki dedykowane do podróży. Jeżeli nie mamy miejsca na normalne karpiówki, czy też na przykład lecimy gdzieś samolotem, możemy jako bagaż podręczny taką wędkę sobie wziąć. Ona zajmuje prawie nic nie zajmuje miejsca. Oczywiście są wędkarze, którzy też przekładają wędki teleskopowe nad nasadowe. Sześć części, trzy sześćdziesiąt metra długości, jedna i druga. Jedna ma krzywą ugięcia trzy funty, druga trzy i pół. Oba modele wyglądają identycznie, różnią się tylko parametrem krzywej ugięcia. No ale jak zobaczymy w środku, jak każda porządna wędka teleskopowa, mają taką osłonę przelotek i praktycznie do tej wędki nie potrzeba dodatkowego pokrowca, bo to, co jest najistotniejsze, to, co możemy uszkodzić, czyli przelotki, jest doskonale zabezpieczone. Każde zabezpieczenie ma integralną część w postaci właśnie takiego czerwonego elementu. To jest ciekawa rzecz. Do czego służy? Powiem nieco później. Na razie zobaczmy, jak wygląda sama wędka. Typowy teleskop, ale dopracowany w szczegółach. Chociażby te kołnierze, które znajdują się tutaj tuż przed każdą z przelotek, a one są po to, kiedy je składamy, to żeby przypadkiem właśnie ta część omotki tutaj do przelotki nie weszła nam pod spód tej dolnej części wędziska, więc z każdym elementem jest dokładnie tak samo. Wędzisko ma solidny uchwyt do kołowrotka typu Big Pit. To jest ważne, bardzo ważne, żeby nam stopka kołowrotka dużego się tutaj zmieściła. Takie elementy, które no, nadają pewien ton temu wędzisku, więc chociażby ten element z włókna węglowego, który doskonale tutaj widzimy. Całość jest pomalowana czarnym kolorem, czarnym lakierem, no i rękojeść antypoślizgowa, co przecież wiemy, że jest konieczne przy dość mocnych wyrzutach. No i sam dolnik, zresztą charakterystyczny dla wszystkich teleskopów, odkręcany, bo czasami nam się coś pomiędzy elementami zbierze, chociażby woda czy brudy, to możemy to łatwo przeczyścić. Rozłożę wędzisko, wszystkie jego elementy.
I jeszcze tutaj sam dolnik. Tak więc mamy solidne teleskopowe wędzisko, ale żeby nie było wątpliwości, teleskop nigdy nie zastąpi nam wędziska dwuczęściowego, który przecież składa się tylko z dwóch elementów. Inaczej się, są rozłożone siły niż w tym, gdzie tych elementów jest aż sześć. Ale to nie znaczy, że tym kijem nie możemy operować w najtrudniejszych warunkach i dokonywać dość dalekich rzutów. O to nie mamy co się obawiać, tym bardziej, że akurat ten model ma krzywą ugięcia trzy i pół funta. Ugięcie wędziska pokazuje, że ma ono paraboliczną akcję. Przy modelach teleskopowych zresztą raczej nie ma innej możliwości. Przy wędziskach karpiowych oczywiście ono powinno mieć akcję paraboliczną. Jak widać, wygina się równomiernie z dużym zapasem jeszcze w rękojeści. No i na koniec jeszcze wyjaśnienie, po co ten element w środku jest przyciągnięty przez wszystkie przelotki, w dodatku ma tę dziurkę. No działa jak igła. Żyłkę z kołowrotka wkładamy w ten otwór i w bardzo prosty sposób pomoże nam to przeciągnąć żyłkę przez wszystkie przelotki. Mamy sprawę załatwioną, teraz tylko wystarczy rozłożyć wędzisko.